Świat sztucznej inteligencji zmienia się z dnia na dzień. To, co wczoraj było nowością, dziś jest już przestarzałe. Automatyzacje, narzędzia, aktualizacje. Wszystko dzieje się tak szybko, że ciężko za tym nadążyć. A YouTube? Zanim film trafi na kanał, świat AI idzie już krok dalej. Właśnie dlatego stworzyłem newsletter Damian AI. To najprostszy sposób, żeby otrzymywać świeże informacje prosto do skrzynki mailowej, wiedzieć o nowych trendach, zanim usłyszy o nich reszta, nie przegapić żadnego przełomu w AI. Wystarczy, że wejdziesz na damianai.pl, wpiszesz imię i maila i już jesteś na bieżąco. Zero spamu, tylko to, co naprawdę ważne w świecie AI. AI nie czeka. Ty też nie czekaj. Dołącz do newslettera Damian AI i bądź zawsze o krok przed innymi. Link masz w opisie i w komentarzu.
Do zobaczenia w moim newsletterze.